Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na odcinek modowy. Pokażę Wam nowości, które pojawiły się u mnie w szafie. Kiedyś co jakiś czas takie odcinki nagrywałam, a jakoś ostatnio przeszłam bardziej do vlogów, do reelsów i w ten oto sposób ta seria poszła troszkę w zapomnienie. Ale że ostatnio nazbierało się dość sporo nowości, nagrałam też dla Was odcinek, co można upolować we włoskim outlecie. I to właśnie pod tym filmem, pod tym odcinkiem dostałam mnóstwo pytań, na co się na koniec zdecydowałam. To zainspirowało mnie do tego, by nagrać ten odcinek. Od razu Wam powiem, przyznam się, że nie zdecydowałam się na tą czerwoną, taką bardziej malinową, przepiękną, długą sukienkę. Wiem, że bardzo Wam się podobała i mi też cudownie leżała. Kto nie widział tego odcinka, to odwołuję do niego, ale przemyślałam to. Ostatnio robię takie przemyślane w miarę zakupy i stwierdziłam, że no tak, jest cudowna, jest piękna, ale gdzie ja w niej pójdę? Bo wiecie, kupić, żeby wisiało w szafie, to raczej nie ma sensu. Dlatego teraz decyduję się tylko i wyłącznie na rzeczy, które naprawdę są mi potrzebne, które będę używać często i są praktyczne. Dobra, zacznijmy od pierwszego zakupu i na to zdecydowałam się już jakiś czas temu. Jeszcze nie miałam okazji w to wskoczyć. Po pierwsze są to buty, mokasyny Barnsbury. Tak wydaje mi się, że czyta się ten model. Zamówiłam w odcieniu czarnym ze względu na to, że zamawiałam je pod pracę. Co prawda bardzo często mówię Wam o tym na TikToku, że kiedy jadę malować dla luksusowych marek, to tam nie możemy ubierać nic z takim widocznym logo, ale maluję też dla hoteli, maluję też podczas ślubów, wesel, panny młode. Dlatego zdecydowałam się na te mokasyny, bo co prawda jest tutaj logo i już w takich butach, no chyba że będę miała takie luźne spodnie, które troszeczkę to logo zakryją, już w takich butach raczej malować klientek na pokazach dla Fendi, Gucci czy Armani raczej bym nie mogła wyskoczyć, dlatego będą to cichobieżki takie, wiecie, na jakieś moje też okazje, na jakieś takie latanie. Są przepięknie wyprofilowane, bardzo lekkie, skórzane i tutaj to, co mi się spodobało, to to, że tutaj wewnątrz one też są skórzane, co świetnie się sprawdzi właśnie na włoskie lato, bo te buty nie będą parzyć, noga się nie będzie w nich pociła, zresztą zobaczcie, co prawda podobały mi się bardzo w takim beżowym kolorze, przepiękne były, taki camello się nazywa po włosku, ale tym razem wybrałam czarne. Jeśli faktycznie się tak u mnie sprawdzą, bo jeszcze nie miałam za bardzo okazji ich ubrać, to na pewno skuszę się też na ten drugi kolor. Są to buty ponadczasowe, to jest taki old style, które będą pasowały do wszystkiego, i do eleganckiej stylizacji, i do bardziej sportowej, do spodenek. Już mam kilka pomysłów właśnie na te buty i na pewno będą to, powtarzam, buty ponadczasowe, które wytrzymają bardzo długo i nie są to buty z pewnością, które będą modne teraz, a już za rok.
Nie bardzo. Do nich zamówiłam sobie pasek. Ja już tych pasków mam kilka. Raczej zamawiam, zazwyczaj zamawiam właśnie te z Ralpha, takie dwustronne. Z jednej strony na przykład jeden mam kremowy, z drugiej granatowy. Później mam taki właśnie karmelowy, przepiękny. I zależało mi na tym, żeby kupić właśnie sobie, zamówić sobie czarny. Czarny chciałam z srebrnym wykończeniem. Na koniec srebrnego nie upolowałam, w moim rozmiarze był złoty, ale że buty też mają wykończenie złote, to myślę, że będzie to bardzo fajnie pasowało. Wyobraźcie sobie taką bardzo spokojną stylizację i właśnie dodatek, fajne buciki, fajna torebka i ten paseczek, czy nawet do jakiejś sukienki, czy do koszuli, do jeansów. Takie detale robią różnicę, bo przecież wiemy, że diabeł tkwi w szczegółach. Lecimy dalej, teraz pokażę Wam coś, co chciałam bardzo, bardzo. Już mogliście to zobaczyć we vlogu. To przepiękna czerwona sukienka. Pokazuję to po raz kolejny na moim kanale, ze względu na to, że nie każdy ogląda vlogi. Może inne osoby zobaczą ten odcinek, może ich zachęcę do tego, by też oglądały vlogi i tak wiecie, no, pokażę jeszcze raz, bo jest to nowość u mnie. Przepiękna sukienka w takim cudownym, czerwonym, malinowym kolorze naszej polskiej marki MoreMoi. Sukienka jest nowością na ich stronie, nazywa się Leila. Ja mierzyłam ją we vlogu z moją córką, bo mimo że mamy różne rozmiary, co prawda ona też jest bardzo szczupła, ale jednak ta figura wygląda trochę inaczej. Kobiety dojrzałej po 40 i nastolatki, która ma 15 lat. I uwierzcie mi, ta sukienka wyglądała cudownie na mnie, muszę przyznać, cudownie, cudownie się w niej czułam, jak i cudownie wyglądała na mojej Anastazji. Także jeśli planujecie zakup na wakacje, na takie włoskie lato, to jest to strzał na pewno w dziesiątkę. Cudowny materiał, w ogóle marka MoreMoi ma świetnej jakości rzeczy, świetnie uszyte, świetne materiały szyte w Polsce. Dodatkowo zamówiłam sobie bazikowe rzeczy i pierwsze to spodenki, takie bardziej sztywne, to jest bawełna. Bardzo podoba mi się to, że z tyłu jest tutaj takie przeszycie. Tutaj też diabeł tkwi w szczegółach. Fajne jest to, że mamy tutaj gumeczki, więc możemy to regulować. Dla osób, które mają tutaj szerszą talię, mogą to poluzować. Dla osób szczuplejszych mogą to właśnie tutaj związać. Kieszenie, długość też idealna, one nie są bardzo obcisłe, właśnie ta nogawka jest szeroka i to świetnie wygląda na nodze, bo w ten sposób ją wyszczupla. Mam już te spodenki w odcieniu z zeszłego roku pomarańczowym i mimo to, że są pomarańczowe, ciągle to powtarzam, wiem, one i tak pasują do wielu stylizacji, do białych, do beżowych, do brązowych, nawet do złotych. A tutaj beżowy, no to bardziej już taki stonowany, wiadomo, że to do białej koszuli możemy ubrać, do bluzki, Białej, brązowej, beżowej, złotej, powtarzam. I właśnie zamówiłam sobie też taką bluzkę basicową z MoreMoi w odcieniu moka. Też bardzo fajna. Mam już tą bluzkę w odcieniu czarnym i mam ją też w odcieniu białym, bo te basicowe rzeczy z MoreMoi są naprawdę świetnej jakości. Zawsze to powtarzam, są w mojej szafie już od wielu, wielu lat. Niektóre sukienki mam naprawdę już dobrych sporo lat i są to rzeczy, które bardzo lubię ubierać. To nie jest tak, że wiecie, zamówiłam to, to było fajne, modne i to tam gdzieś leży w szafie. Mówiłam to nawet moim koleżankom Polkom, które przyjechały tutaj kilka dni temu do mnie, bo miałam taką ze starej kolekcji sukienkę długą, zapinaną całą wzdłuż z kieszeniami i tylko ma taki ściągacz w pasie. Już nawet nie pamiętam, jak się ten model nazywa. Mam ją kilka lat i bardzo chętnie ją ubieram. Mam w trzech odcieniach i właśnie moja znajoma mówiła: kurde, wiesz co, widziałam Cię w tej sukience już wielokrotnie, ona naprawdę świetnie leży i widać, że jest taka mega wygodna. Czy jak pracuję, czy jak jestem w domu, czy jak lecę na zakupy, przewiązać paskiem, jeśli chcę ją wystylizować. I takie właśnie są rzeczy tej marki. Wygodne, świetnie uszyte, bardzo dobry materiał i dodatkowo takie ponadczasowe. Więc jeśli chcecie kupić sobie coś, co w Waszej szafie będzie przez wiele lat, co będziecie ubierać bardzo chętnie, co będziecie nosić, bo jest takie komfortowe, to na pewno są to rzeczy tej marki. Bardzo ją lubię i wspieram ich rozwój. Mam nadzieję, myślę, że zasługują właśnie na to, żeby ludzie im zaufali, bo te rzeczy są świetnej jakości. Lecimy dalej. Kupiłam sobie torebkę. Bardziej to jest taka plażówka, przepraszam, ale ona była w takiej szafie i się troszeczkę zgięła. Nie pomyślałam o tym, że ona nie powinna właśnie być w takim miejscu, gdzie coś na niej leży. Jest to torebka marki Twinset w takim przepięknym, błękitnym kolorze. Ona jest tutaj niby przeźroczysta, ale w środku mamy jeszcze jedną torbę i właśnie <laughs> i w środku mam krem od Basic Lab, taki ochrona 50. Czekajcie, tutaj mam chyba nawet cenę. Ona kosztowała 180 euro i właśnie ją upolowałam w outlecie. Chyba jej nawet Wam nie pokazywałam w tamtym vlogu. Nie szkodzi, macie niespodziankę tutaj. Widzicie, ta podszewka to możemy, widzicie, ta część tutaj możemy ją nosić osobno, to jest taki worek. Albo możemy ją właśnie włożyć tutaj do środka, jeśli nie chcemy, żeby było widać, co mamy w środku. Bardzo fajna. Ona, powtarzam, kosztowała bardzo dużo, 180 euro, ale ja później była przeceniona na 117 w outlecie, ale ja ją upolowałam na jeszcze mniej, także bardzo się cieszę, bo jest mega fajna, będzie fajna na plażę, będzie fajna na takie codzienne chodzenie, na zakupy. Bardzo, bardzo wygodna. No i ten kolor. Bardzo spodobał mi się ten kolor, bo blondynki dobrze wyglądają w tym kolorze. Będzie to świetnie wyglądało do beżowych stylizacji, będzie to świetnie wyglądało do białych stylizacji. No, Na pewno ją będę nosić bardzo często. Lecimy dalej. Kilka tygodni temu, no bo minęły już chyba dwa, byłam w Portofino, byłam tam w pracy malować i znalazłam tam sklep Antica Sartoria. Jest to sklep włoski, który robi cudownej jakości rzeczy i to są rzeczy takie bardzo nietypowe. Takich ubrań w takim stylu w mojej szafie raczej nie mam. To jest moja pierwsza sukienka tego rodzaju. Mogliście ją zobaczyć w tym vlogu, jak ją mierzyłam w przymierzalni. No i oczywiście się na nią zdecydowałam. Sukienka bardzo kolorowa, świeża, na lato. Taki jest właśnie styl tej marki, bo oni właśnie inspirują się taką modą z Positano. Zobaczcie, tutaj z przodu jak ona wygląda, jak pięknie, ma dość głęboki dekolt, ale no nie jest on, bym powiedziała, aż zbyt głęboki. Bardzo fajne wykończenia. Tutaj mamy kołnierzyk, mamy ściągacz w pasie i bardzo dużo materiału pod spodem, dzięki czemu jak chodzimy, to ta sukienka nabiera życia. Ona po prostu się tak cudownie rusza. Bardzo mi przypadła do gustu. Sukienki bardzo często w jednym talia unica, czyli tylko jeden rozmiar, to nie jest S, M, L. One są takie, że się troszkę rozciągają, te niektóre sukienki. Tutaj mamy bardzo wysokiej jakości bawełnę, 100% bawełna, więc świetna jakość właśnie na lato. No i co Wam tutaj będę mówić? To widać, że to jest sukienka lekka, zwiewna, tak jak właśnie cała kolekcja tej marki. Więc jeśli tej marki jeszcze nie znacie i planujecie wakacje we Włoszech, to koniecznie szukajcie sklepu Antica Sartoria, bo rzeczy nie są bardzo drogie, nie są może to tanie sukienki, ale jakość gra z ceną. Ja się zdecydowałam i na pewno będę w niej chodzić. To jest taka, ona jest troszkę przeźroczysta, więc super na plażę, na lato, na wakacje. I zaskoczyło mnie to, że bardzo spodobała się mojej córce. Ona zazwyczaj nie ubiera kolorowych rzeczy, sukienki to już w ogóle. A tu powiedziała: mamo, nie mogę się doczekać, aż pojedziemy na wakacje, bo chcę w nią wskoczyć. Lecimy dalej i są to rzeczy, na które zdecydowałam się podczas nagrywania dla Was vloga, więc to jest Wasza wina, bo dla Was pojechałam do outletu. Co prawda jedna z tych par nie była kupiona w outlecie, była zamówiona online jakieś kilka tygodni temu właśnie już pod stylizację, pod mój gust i zobaczmy, która to jest. To nie jest ta. Zacznijmy właśnie od tej, którą zamówiłam sobie. O, to jest ta i są to buty Adidas Samba model LT. Zobaczcie te buty. Czy Wy to widzicie? Czy Wy widzicie ten kolor?
Już je wyciągam, są przecudne, piękne. Piękny kolor. Robiłam sondaż też na Instagramie, na które mam się zdecydować i na koniec zdecydowałam się na te. Nie byłam pewna, czy chcę z takim właśnie językiem, bo jest to model zainspirowany obuwiem piłkarskim, bo były na początku właśnie przeznaczone do treningów halowych. Zobaczcie, jak one wyglądają, jak one są wyprofilowane, bardzo leciutkie, skórzane. Tutaj jest zamsz, tutaj też. Myślę, że nie będą bardzo delikatne. No, bez języka byłyby takie, też by były cudowne, ale w tym kolorze to oczywiście możemy obciąć, gdybyśmy chcieli. Ale właśnie ten model LT jest droższy od innych i właśnie to je wyróżnia, że jest ten języczek. Anastazja jak je zobaczyła, to się zakochała. Dobrze, że mamy, to znaczy nie wiem, czy dobrze, czy nie, ale mamy ten sam rozmiar nogi i moje buty to są jej buty, oczywiście jej buty są tylko jej, no ale kto ma nastoletnią córkę, ten wie, o co chodzi i na pewno te buty też do tych beżowych spodni, do tej bluzeczki moka będą wyglądały genialnie. No i teraz buty, które kupiłam w outlecie. Jedne to też model taki jak wcześniej, tylko w innym kolorze. One mi się tak strasznie spodobały, że wiem, może nie są na osobę po 40, moglibyście powiedzieć, daj sobie spokój, przecież już masz twoje latka, ale nie. Ja bardzo często ubieram się elegancko, rzeczy takie klasyczne, old style, ale lubię też taki styl. Lubię ubrać się nawet do biała sukienka, ta błękitna torebka i te buty. Zobaczcie, jak one są, one nie są skórzane, są z materiału, ale są po prostu przepiękne. Nie mogłam ich nie kupić, tym bardziej, że były w super promocji. Zapłaciłam za nie połowę z tego, co normalnie kosztują, także nie mogłam się na nie nie skusić. No i powtarzam, mam ten sam numer z Anastazją i ten model butów bardzo jej się podoba, więc będziemy nosić razem. I ostatnia para butów to też adidaski, ale troszeczkę inne i też zaskakujący kolor. Otwieramy. Czekajcie. Momencik. Tada! No nie możecie powiedzieć, że one są takie same. One są zupełnie inne i ten kolor delikatny róż z takimi dodatkami tutaj. No są genialne. Są po prostu piękne i też były w super promocji. Są to już też buty z myślą nie tylko o wakacjach, ale też o tym, jak dzieci pójdą do szkoły. Anastazja będzie miała już fajne buciki we wrześniu. Wiecie, jak to się rozpoczyna rok szkolny i lubisz mieć nowe buty, bo sobie je ubierzesz i jesteś taki, czujesz się taki fajny i kupiłam je też z tą myślą właśnie o Anastazji i o sobie samej, bo te różowe, czy te beżowe, czy te właśnie błękitne będą świetnie pasowały do takich codziennych, casualowych stylizacji. Lubię ubierać się na sportowo, lubię ubierać się wygodnie i uwielbiam te buty, bo mam te czarno-białe, klasyczne, które po prostu stały się wiralowe jako pierwsze. Mam je już No, trochę, już nie pamiętam ile. Z nim się nic nie dzieje, bardzo fajnie się je czyści, są mega wygodne. Te są skórzane, ale one są takie w ogóle w dotyku przemiłe. Nie umiem Wam tego oddać. No, bardzo fajne wykończenia, one są takie troszeczkę wyższe, no nie jakieś wysokie z podwyższeniem, ale to ciutkę, no nie zaszkodzi. To tyle, jeśli chodzi o nowości. Nie zlinczujcie mnie, że kupiłam ostatnio tyle rzeczy. Nie jest to bardzo dużo, ale też wiem, nie mało. Buty były potrzebne mi, Anastazji, więc podzielcie to na... Jak Anastazja to mówi, skoro kupujemy to i będziemy tego używać we dwie, no to kosztuje to połowę. To tak jakby było w większej ofercie. Mój mąż zawsze się z niej śmieje, że to jest jakaś nowa teoria, której nie znał, jeśli chodzi o oszczędzanie, no ale dobra, niech jej będzie. Były w ofercie, będziemy nosić we dwie, więc się opłacało. Ja się teraz z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć Wam! A, przypominam, że na rzeczy MoreMoi macie też kody zniżkowe, które jeszcze są aktualne, także jeśli we wcześniejszych vlogach nie skorzystaliście, a teraz się chcecie skusić, to pamiętajcie, że tam macie link pod spodem, bo wciąż są aktualne.